Czy chcecie uwiecznić dzień swojego ślubu na filmie? Ja nazywam się Marcin i z chęcią Wam pomogę. Doskonale wiem, że film z Waszego wesela musi się spodobać zarówno Wam, Waszej rodzinie, jak i być może znajomym. Dlatego wybierając moją ekipę otrzymasz nie jeden, a trzy wersje filmu. Film dla rodziny będzie trwał około trzydziestu do czterdziestu minut. Będą w nim zawarte przygotowania, błogosławieństwo rodziców, część kazania, przysięga i zabawa na sali. Film dla Was będzie krótszy, będzie to około dziesięć do piętnastu minut, dzięki czemu będziecie mogli go obejrzeć bez rezerwowania całego wieczoru. W filmie będą przygotowania, przysięga, wyjście na salę, pierwszy taniec i najlepsze fragmenty zabawy. Dodatkowo w filmie znajdzie się wszystko to, o co wcześniej poprosicie, bo to jest materiał specjalnie dla Was. Ostatnia wersja filmu będzie przeznaczona do opublikowania w social mediach. Będą to dwie rolki w pionowym formacie, a więc idealne na Instagram czy TikToka. Wybierając moją ekipę otrzymacie więc trzy różne wersje filmu, zamiast jednego. Ale to nie jedyny powód, by wybrać właśnie nas. Z nami będzie Wam towarzyszyć co najmniej dwóch operatorów. Minimalizujemy więc ryzyko, że coś się stanie z kamerą, bo mamy dwie, lub uszkodzi się nam operator kamery, bo mamy dwóch. Do gotowych filmów otrzymacie dostęp cyfrowy. Dzięki temu będziecie mogli pobrać je w każdej chwili na telefon lub komputer. Wystarczy, że podacie hasło z umowy. Kopię waszych filmów zachowamy przez minimum rok, więc gdyby przez przypadek któryś się wam skasował, nie będzie problemów z jego odzyskaniem. A co najważniejsze, z nami można się pośmiać. Wielokrotnie doświadczyliśmy przedślubnego stresu i potrafimy doskonale rozluźnić atmosferę. Jeżeli przekonałem Was do naszych usług, to kliknij przycisk Zarezerwuj termin, który znajdziesz poniżej tego filmu, a otworzy Ci się krótka ankieta, dzięki której dowiemy się, jakie są Wasze potrzeby. W ciągu dwóch dni od wypełnienia ankiety potwierdzimy, czy termin jest wolny i umówimy się na spotkanie i podpisanie umowy. Wybór ekipy wideo to poważna sprawa, więc pewnie w głowie nasuwają się Wam dodatkowe pytania, na przykład czy Wasz termin nie przepadnie. Otóż od momentu wpłacenia zadatku Wasza rezerwacja jest chroniona umową. Jeżeli z jakichkolwiek powodów nie będziemy w stanie zrealizować nagrań, choroba, wypadek czy cokolwiek innego, zapewnimy godne zastępstwo. Nie ma więc opcji, że zostaniecie na lodzie.
Czy mamy zapasowy sprzęt? To pytanie często jest podsuwane przez wedding planerów. Zawsze towarzyszy Wam co najmniej dwóch operatorów, a więc dwie kamery, dwa zestawy kart pamięci i generalnie wszystko jest w co najmniej dwóch egzemplarzach. Nie wyobrażam sobie, jak wielkiego musielibyśmy mieć pecha, by wszystko się zepsuło. Ale nawet wtedy coś byśmy wymyślili. Parę razy usłyszałem również pytanie, czemu jesteśmy tak drodzy. To dlatego, że moi operatorzy i montażyści wykonują wspaniałą robotę. Doceniam to i chcę ich godziwie wynagrodzić. Jeżeli przekraczamy wasz budżet, po prostu szukajcie dalej. Pozostają dwa pytania w razie W. Co się stanie, jeżeli będziecie musieli przełożyć wesele? W takim wypadku, o ile tylko nowy termin nie będzie już przez kogoś zarezerwowany, przyjdziemy innego dnia. Tak po prostu. Gdyby się jednak okazało, że nie będziemy mieli wolnego terminu, to pomożemy Wam znaleźć zastępstwo. Mamy sporo znajomych w branży. A co jeżeli będziecie musieli odwołać wesele? Różne rzeczy mogą się przydarzyć. Jeżeli wesele zostanie odwołane ze względu na siłę wyższą, patrz dwa tysiące dwudziesty, lub odwołacie wesele co najmniej dwa tygodnie przed terminem, to rozwiązujemy umowę i zwracamy zadatek. W innym wypadku niestety, ale zadatek musi zostać u nas. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie. Chętnie odpowiemy. Natomiast jeżeli już wiecie, że to nam powierzycie nagranie filmu, kliknij zarezerwuj termin i do zobaczenia. Cześć.